Oglądacie z telewizją na kanale Granik.
Już w ten wtorek wpadaj na wtorkowy kubełek K F C za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamów swój ulubiony kubełek pełen chrupiących stripsów, hot wingsów i nóżek kurczaka za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Już w ten wtorek tylko w K F C.
Twój dzień może być dniem Glovo na tysiące sposobów. Masz gości? Nie stresuj się gotowaniem, zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy? Glovo dostarczy je pod drzwi. Nie trać dnia. A jeśli skończy się lód, zamów go z Glovo i baw się dalej. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Chcę rzucić palenie.
Ale boisz się? Głodu nikotynowego, zdenerwowania, podjadania? To trudna decyzja, ale zrób to, a całą resztę załatwi Desmoxan. Zobaczysz, przestaniesz palić już po pięciu dniach, a cała kuracja to tylko jedno opakowanie leku Desmoxan. Nie będziesz odczuwał nieprzyjemnych skutków odstawienia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan. I już nie palisz.
Boli mnie gardło.
Mamo, zobaczysz?
A...
Czerwony.
Gardło kurują.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Poznaj sekret długich i gęstych rzęs. Nowe Regenerum do rzęs i brwi z eyelinerem i ze szczoteczką. Działa i na cebulki, i na całą długość włosków. Regenerum serum do rzęs i brwi wzmocnione biomimetycznym peptydem, który aktywuje komórki macierzyste mieszków włosowych. W efekcie włosków jest więcej, są dłuższe i grubsze. I to bez bimatoprostu. Spektakularny efekt już po dwóch tygodniach. Zmierz sama i ciesz się długimi i gęstymi rzęsami. Regenerum. Pełna regeneracja.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem dwudziestoczterokaratowego złota. Ultra Blanc Gold.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na Twój kaszel.
Czujesz, że znowu coś cię rozkłada? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Kto chciałby się męczyć z uciążliwymi objawami i długim leczeniem? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu weź Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Niezła z nas ekipa. No bo tak, zagrać mecz? Proszę. Wyskoczyć na morsowanie? Plus.
Ale myśmy nic z tych rzeczy nie robili.
Ale totalnie byśmy mogli.
Niby markizy, a takie nieoficjalne. Hit.
Hmm, to może w czwartek? O nie, wtedy mam trening. Wtorek też odpada. To kiedy ja was oddam?
Dalej zastanawiasz się, kiedy znajdziesz czas na wycieczkę do butelkomatu? Już nie musisz. Masz SodaStream. Raz, dwa i gotowe. Przygotuj ulubione napoje gazowane w twojej kuchni. Pełnia orzeźwienia. SodaStream.
Mm.
Nieważne jak jesz i co jesz, dobre jedzenie zasługuje na Pepsi.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki. Can't touch this. Can't touch this.
Ratunku, ratunku, pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos!
Kiedy mam ochotę na szybką przekąskę, myślę tylko o czymś pysznym. Lay's Max w trzech wariantach. Na Max Apetyt Lay's Max. A teraz poczuj smak burgera na maksa. Spróbuj limitowanej edycji Lay's Max.
Tyle sportu na raz, żaden ze mnie mistrz.
Ty nie, ale sportowa oferta w Vectrze to mistrz.
Sportowa oferta Vectry to mistrz. Kupujesz internet i telewizję i masz pakiety sportowe przez rok za zero złotych. Vectra.
Mówisz? Masz.
Nie potrzebujesz go, aby było ci ciepło. Potrzebujesz go, by poczuć ciepło. Pobierz aplikację i dołącz do Answear Club. Answear. Ubierz życie w to, co cenne.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Xylorin na katar.
Już w ten wtorek wpadaj na wtorkowy kubełek K F C. Zamów wtorkowy kubełek pełen chrupiących stripsów, hot wingsów i nóżek kurczaka za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A dodatki w szalonej cenie za jedyne cztery złote. Już w ten wtorek tylko w K F C.
Twój dzień może być dniem Glovo na tysiące sposobów. Masz gości? Nie stresuj się gotowaniem, zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy? Glovo dostarczy je pod drzwi. Nie trać dnia. A jeśli skończy się lód, zamów go z Glovo i baw się dalej. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Chcę rzucić palenie.
Ale boisz się? Głodu nikotynowego, zdenerwowania, podjadania? To trudna decyzja, ale zrób to, a całą resztę załatwi Desmoxan. Zobaczysz, przestaniesz palić już po pięciu dniach, a cała kuracja to tylko jedno opakowanie leku Desmoxan. Nie będziesz odczuwał nieprzyjemnych skutków odstawienia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan. I już nie palisz.
Boli mnie gardło.
Mamo, zobaczysz?
A...
Czerwony.
Paznokcie. Zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Poznaj sekret długich i gęstych rzęs. Nowe Regenerum do rzęs i brwi z eyelinerem i ze szczoteczką. Działa i na cebulki, i na całą długość włosków. Regenerum serum do rzęs i brwi wzmocnione biomimetycznym peptydem, który aktywuje komórki macierzyste mieszków włosowych. W efekcie włosków jest więcej, są dłuższe i grubsze. I to bez bimatoprostu. Spektakularny efekt już po dwóch tygodniach. Zmierz sama i ciesz się długimi i gęstymi rzęsami. Regenerum. Pełna regeneracja.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem dwudziestoczterokaratowego złota. Ultra Blanc Gold.
Antek ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Zosie dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
Twoje dziecko znowu zaczyna być chore? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Oczami wyobraźni widzisz uciążliwe objawy, długie leczenie i L cztery?
To pewnie infekcja wirusowa. Od razu podaj mu syrop Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Nie wiem, po co przychodzić do tak cichego miejsca.
Zajmij myślotok gumą Orbit. Żuje się dobrze.
A teraz poczęstuj się gumą. Daj się ponieść z Airwaves.
Niezła z nas ekipa. No bo tak, zagrać mecz? Proszę. Wyskoczyć na morsowanie. Plus.
Ale myśmy nic z tych rzeczy nie robili.
Ale totalnie byśmy mogli.
Niby markizy, a takie nieoficjalne. Hit.
Co ja mam z tobą zrobić? Dziś jesteś jedna, jutro będą was dziesiątki. Gdzie ja was pomieszczę bez zgniatania?
Dalej martwisz się zwrotem jednorazowych butelek? Już nie musisz. Masz SodaStream. Raz, dwa i gotowe. Przygotuj świeżą wodę gazowaną w twojej kuchni. Pełnia orzeźwienia.
A.
SodaStream.
Nieważne jak jesz i co jesz, dobre jedzenie zasługuje na Pepsi.
Znów te piany coś dostanę?
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Nie potrzebujesz go, aby było ci ciepło. Potrzebujesz go, by poczuć ciepło. Pobierz aplikację i dołącz do Answear Club. Answear. Ubierz życie w to, co cenne.